Na YouTube nie potrzebujesz milionów wyświetleń i subskrypcji, żeby zarabiać dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. Ten kanał ma niecałe pięćdziesiąt siedem tysięcy subów, na ostatnich dwunastu filmach średnio około siedemset wyświetleń, a wygenerował ponad pół miliona złotych przychodu przez ostatnie dwa lata. W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób to zrobiliśmy, przykłady innych twórców, którzy w ten sposób zarabiają nawet większe kwoty, a na koniec w jaki sposób Ty możesz zacząć tak zarabiać, startując nawet od zera. Natomiast zanim do tego przejdziemy, musisz wiedzieć, że są dwa sposoby zarabiania na YouTube. Stary, który opiera się na generowaniu jak największej liczby wyświetleń, gdzie głównie zarabiasz z reklam wyświetlonych przy Twoich filmach i współprac z firmami, oraz nowy, gdzie ilość wyświetleń nie ma aż takiego znaczenia. Mogą to być nawet liczby rzędu dwieście, pięćset, tysiąc czy trzy tysiące wyświetleń na film. Natomiast to, co ma znaczenie, to zaufanie odbiorców do autora kanału. Jak to działa i jak przy takich wyświetleniach zarobić dziesiątki tysięcy złotych? Pozwól, że zabiorę Cię w krótką podróż w przeszłość. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zacząłem dosyć intensywnie wymieniać maile z jednym z moich kursantów. Głównie rozmawialiśmy o planach na jego kanał YouTube, czy w sumie bardziej o projekcie wokół tego kanału. Mi od samego początku ten projekt wydawał się dość ciekawy, więc mocno się w to zaangażowałem i w końcu ktoś rzucił hasło
Ty, a może zróbmy to razem?
błyskawiczne OK z jednej i z drugiej strony i zaczęliśmy działać. Tak, ten kanał nie jest mój, prowadzę go wspólnie z moim byłym kursantem, a aktualnym wspólnikiem. Zaczęliśmy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a już we wrześniu mieliśmy ponad osiem tysięcy przychodu. Następnie w październiku ponad dwadzieścia dwa tysiące przychodu. Po czym niestety pojawił się problem. Pierwsze dwa miesiące to były standardowe działania, które robię zawsze. Ponieważ branża, w której działam, jest nieco specyficzna, nie do końca wiedziałem, jaką strategię przyjąć na kolejne. Spróbowałem czegoś nowego i to niestety skończyło się tym. No lekki dramat. Byliśmy naprawdę załamani, w końcu pierwsze dwa miesiące pokazywały naprawdę duży potencjał, a tutaj takie rozczarowanie. cztery tysiące, cztery tysiące. Ale błędów nie popełnia tylko ten, kto nic nie robi, więc przyszedł czas na zmiany. Styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi i znów wchodzimy na dobre tory. dziewięć, dziesięć, trzynaście tysięcy złotych, aż w końcu w kwietniu jackpot ponad trzydzieści sześć tysięcy. A to wszystko tylko po to, by w kolejnych dwóch miesiącach nie przekroczyć łącznie nawet dwóch tysięcy. Ale akurat tutaj zakładaliśmy, że wakacje w tej branży to słaby okres, więc tym razem nie było żadnego dramatu. Ale to założenie było całkowicie błędne, o czym dowiedziałem się dopiero rok później. W każdym razie pierwszy rok współpracy kończymy z przychodem na poziomie stu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych, żeby w kolejnym roku poprawić wynik o sto czternaście procent. Wrzesień zaczęliśmy dosyć ładnie, ponad dwadzieścia tysięcy, październik tak samo. Od stycznia do kwietnia kolejny jackpot i ponad sto czterdzieści. Wakacje zweryfikowałem poglądy, czy są one faktycznie słabym okresem i skończyło się ponad pięćdziesięcioma tysiącami, więc drugi rok współpracy zamykamy z wynikiem dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Kolejny wrzesień to ponad pięćdziesiąt koła, październik ponad czterdzieści pięć i to łącznie daje ponad pół miliona w dwa lata.
I tutaj muszę coś wyjaśnić. Jak już się pewnie domyślasz, ta kwota to nie jest zarobek bezpośrednio z YouTube'a, to jest kasa, którą zarobiliśmy dzięki zasięgom wygenerowanym przez ten kanał. Na samym YouTubie w tym czasie dodatkowo zarobiliśmy nieco ponad czterdzieści trzy tysiące. Do tego dochodzi też parę współprac, natomiast specjalnie się na tym nie skupiam, ponieważ w tym filmie chcę Ci opowiedzieć o tym nowym sposobie zarabiania, który moim zdaniem jest o wiele lepszy, bo pozwala nawet niewielkim kanałom YouTube zarabiać naprawdę dobre pieniądze, a youtuberom z wieloletnim stażem zmienić tryb pracy na o wiele, o wiele mniej stresujący. Tak jak mówiłem wcześniej, stary sposób zarabiania na YouTubie to reklamy lub współpracę z firmami. Ale to tworzy pewien problem. Jeśli nie ma wyświetleń albo tych wyświetleń jest za mało na filmach, to nie ma kasy. Więc ciągle trzeba nagrywać filmy i myśleć, jakie mogą zrobić największe wyświetlenia. A to wrzuca youtuberów w pułapkę pogoni za wyświetleniami, co szybko prowadzi do wypalenia, czasem generuje stres i inne problemy. Coś takiego w naszym przypadku absolutnie nie wchodziło w grę. Na kanale oczywiście mamy filmy, które mają dziesiątki tysięcy wyświetleń, ale jeśli tworzysz content edukacyjny, a tym się zajmujemy, to bardzo ciężko jest utrzymać taki poziom na każdym filmie, tak żeby sensownie z tego zarabiać. Przez lata prowadziłem inny kanał, który utrzymywał się z wyświetleń i już nigdy więcej nie założę kanału, którego głównym źródłem dochodu mają być wyświetlenia. Dlaczego? Powody są dwa. Pierwszy, nagrywając po polsku nie w każdej niszy da się wygenerować po pięćdziesiąt czy sto tysięcy wyświetleń na film. Drugi, jest o wiele lepsza i prostsza droga, która dodatkowo jest mniej wymagająca i przynosi o wiele więcej kasy. Dawno temu zrozumiał to Friz, który produkuje napoje, pączki, batony, lody, ciuchy i nie wiadomo co jeszcze. Ale spokojnie, my nie sprzedajemy pączków z kilogramem cukru dzieciakom. Nasze produkty to produkty edukacyjne, które pomagają widzom rozwiązać ich problemy. Są cyfrowe, więc nie wymagają magazynów, wysyłki czy obsługi i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są w pełni zautomatyzowane, a to sprawia, że są praktycznie bezkosztowe, bo miesięczne koszty to dwieście osiemnaście złotych za platformę i siedemdziesiąt pięć dolarów za system mailingowy. Do tego dochodzi jeszcze hosting strony, jakieś mniejsze wydatki, ale przy pięciuset tysiącach złotych sprzedaży łączne koszty przez dwa lata to nieco ponad czternaście tysięcy złotych. A, jesteśmy na ryczałcie, więc płacimy osiem i pół procent podatku. Naszym produktem są kursy online. Tak, ten kanał sprzedał kursów za ponad pół bańki w ciągu dwóch lat. Jak to działa? Na kanale tworzymy treści edukacyjne, w ten sposób zdobywamy widzów, czy mówiąc inaczej, zaufanie u widzów. Facet, z którym współpracuję, pokazuje, że jest prawdziwym kozakiem w swoim fachu. Ludzie zaczynają go coraz bardziej lubić, coraz bardziej mu ufać i jeśli chcą i potrzebują więcej wiedzy czy edukacji, to mogą kupić płatny kurs online. Zaraz podam Ci przykłady innych twórców, którzy tak zarabiają i powiem Ci, jak Ty możesz zacząć robić to samo, Być może nawet z moją pomocą, bo aktualnie szukam kolejnego wspólnika lub dwóch. Jeśli jeszcze nic nie robisz w internecie, będzie też coś dla Ciebie. Co prawda na płatny kurs decyduje się niewielki procent osób, ale wbrew pozorom to nie jest problem. Jeżeli kurs kosztuje pięćset złotych, a tyle kosztuje, a sprzedamy ich dziesięć, to mamy pięć tysięcy. Jeśli sprzedamy ich sto, to mamy pięćdziesiąt tysięcy. A dzięki YouTube'owi docieramy miesięcznie do całkiem sporej grupy osób, w której chętnych nie brakuje. Ale teraz najlepsze. My dopiero tak naprawdę zaczynamy naszą przygodę. Pierwsze lata to były testy, ponieważ branża jest dość specyficzna i trzeba było rozkminić najlepszy lejek sprzedażowy. A poza tym dopiero tworzyliśmy produkty, a przez to nie skupialiśmy się zbyt mocno na budowaniu zasięgów, a co za tym idzie szukaniu klientów. Tak więc w trzecim roku działalności liczymy go od września do sierpnia, ponieważ tak zaczynaliśmy. Plan to pół miliona sprzedaży, z czego mamy już prawie sto tysięcy, a w przyszłym roku myślę, że powinniśmy spokojnie przekroczyć milion. Brzmi niewiarygodnie lub jak scam, to pozwól, że pokażę Ci kilku innych twórców, którzy tak zarabiają. Przygotowałem kilka, myślę, że dosyć interesujących przykładów, jak ludzie zarabiają dzięki YouTube'owi. Na początku mamy Sarę. Sara prowadzi kanał o rysowaniu, malowaniu i sprzedaje takie oto kostki z jakimiś połączeniami kolorów. Ale taką kostkę można sobie kupić za czterdzieści dolarów i Sara zarabia na tym dwieście tysięcy dolarów miesięcznie. Całkiem niezły wynik. Kolejnym przykładem jest Andrew, który w wieku dwudziestu dwóch lat bodajże zarobił prawie milion dolarów na kursie o produktywności, jeżeli dobrze pamiętam, po czym przeszedł tak jakby na emeryturę w cudzysłowie i aktualnie na tym kanale wiele nie robi, natomiast można sobie pooglądać jego filmy, jak opowiada o tym właśnie, w jaki sposób do tego wszystkiego doprowadził. Kolejną osobą jest Jay Klaus, którego kanał na YouTubie ma aktualnie pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji prawie, natomiast kiedy pisał tego tweeta, ten kanał miał tych subskrypcji około siedemnastu tysięcy, bo to jest tweet z trzydziestego września. W każdym razie w tym tweetie Jay pokazuje, czy mówi, czy pisze, jak wyglądały jego zarobki z tego kanału na przestrzeni lat. No i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku prawdopodobnie dojdą do poziomu sześćset tysięcy dolarów. Co Jay takiego sprzedaje? Otóż ma społeczność twórców. Dalej mamy Thomasa Franka, który potrafi w ciągu miesiąca zarobić sto tysięcy dolarów, sprzeda- sprzedając template'y do Notion. To jest taki programik, taka baza danych powiedzmy. Nie byłoby w tym, powiedzmy, że nic dziwnego, gdyby nie to, że Thomas Frank ma kanał trzy miliony subskrypcji. Ten kanał porzucił ponad rok temu, przestał w ogóle uploadować filmy na ten kanał i poszedł sobie na swój drugi kanał, który ma dwieście tysięcy subskrypcji. Ponieważ ten kanał właśnie jest o tym Notion, o tym programie i ten kanał jest początkiem lejka sprzedażowego pana Thomasa i on tutaj buduje zaufanie wśród widzów, pokazuje, że zna się na tym Notion i jeżeli któryś z widzów ma ochotę sobie kupić ten template, no to sobie go kupuje, no i w ten sposób pan Thomas zarabia sto tysięcy dolków miesięcznie, a sam template wygląda w ten sposób i kosztuje on albo sto dwadzieścia dziewięć dolarów, albo dwieście dwadzieścia dziewięć w rozszerzonej wersji. Na anglojęzycznym YouTubie ten model biznesowy od dawna jest dość popularny i jak widzisz działa. Na polskim YouTubie też coraz więcej kanałów zaczyna budować taki biznes, Chociażby Szkoła Pianina i ich kursy o tym, jak nauczyć się grać na pianinie. Tak, kurs online o tym, jak uczyć się grać na pianinie. Czy TIG Masters, czyli kanał o spawaniu, który produkuje kursy o tym, jak nauczyć się na przykład spawać aluminium. Czy Lisek H D, czyli kanał o FIFA, takiej grze komputerowej, który ma kurs o tym, jak lepiej w tą grę grać i więcej gier wygrywać. Okej, brzmi fajnie, ale pojawia się pytanie, w jaki sposób ty możesz zacząć tak zarabiać, startując nawet od zera. Oczywiście, nie dam ci tutaj całej instrukcji, bo to sporo wiedzy, jakby na to nie patrzeć, a w tym kawałku filmu się to wszystko nie zmieści, ale wskażę ci drogę, którą możesz podążać, a jeśli masz jakieś pytania, pisz do mnie, zaraz podam maila. Zacznijmy od sytuacji, w której już tworzysz jakieś treści w internecie, więc na początku musisz wymyślić produkt. Ja polecam kurs online, ale może to być cokolwiek innego. Produkt fizyczny, książka, e-book, warsztat online, szablon w Excelu, Canvie czy Notion. Następnie zacznij tworzyć listę mailową. Najprościej użyć do tego lead magnetu, czyli czegoś darmowego do pobrania, za co widz zostawi Ci swojego maila. U mnie przykładowo jest to wykład o YouTubie. Tutaj jest jeszcze kilka innych przykładów. Do tego potrzebujesz prostej strony z zapisem i systemu mailingowego. Aha, jak ktoś Ci powie, że to bez sensu, bo maile nie sprzedają, to my we wrześniu głównie mailami zrobiliśmy test sprzedaży. Nie mówię, że jedynie, ale ponad osiemdziesiąt tego, co widzisz, to właśnie maile. Wspominam o tym, bo wiem, że są ludzie, którzy nie umieją sprzedawać przez maila i namiętnie mówią, że maile nie działają, a jest zupełnie inaczej. Dobra lista mailowa zapewni Ci parę lat spokoju, tylko trzeba wiedzieć, jak to dobrze zrobić. Idealnie jest zebrać około tysiąca adresów osób zainteresowanych Twoim produktem, szczególnie jeżeli robisz to pierwszy raz. Kolejny krok to stworzenie koncepcji Twojego kursu lub innego produktu, następnie landing page tego produktu oraz organizacja przedsprzedaży, żeby sprawdzić, czy faktycznie są klienci na to, co wymyśliłeś, wymyśliłaś. Ważne! Dopiero po udanej przedsprzedaży stwórz swój produkt. Tak, dopiero po tym, jak go sprzedasz. Chcesz uniknąć czterech miesięcy pracy, po których okazuje się, że nikt nie jest zainteresowany tym, co oferujesz. A kiedy już go masz, dopracuj lejek sprzedażowy, stwórz z tego powtarzalny proces i to w sumie wszystko. No oczywiście w dużym skrócie tutaj podrzucam całą listę kroków. To może wyglądać na trudne, ale jest proste. Tylko wymaga na początku czasu. Kiedy robiłem to po raz pierwszy i nie wiedziałem, jak się za to zabrać, zajęło mi to ponad sześć miesięcy, ale teraz postawienie całego kursu i zbudowanie wszystkiego, myślę, że to jest jakieś dwa trzy tygodnie maksymalnie. Oczywiście cała ta instrukcja to gigantyczny skrót, bo o tym, jak to zrobić, są całe kursy online. Ja takiego nie mam, ale mam inną propozycję. Chcesz stworzyć swój kurs online, ale nie wiesz, jak się za to zabrać? Pomogę Ci! Zostańmy wspólnikami lub partnerami. Razem wymyślimy kurs i całą ofertę. Następnie Ty zajmiesz się tym, a ja całą resztą. Dzięki temu maksymalnie miesiąc od rozpoczęcia współpracy wystartujemy z przedsprzedażą Twojego kursu. Stworzysz sobie dodatkowe źródło zarobku, a być może nawet główne, jak widać na tym przykładzie, a roboty przy tym będziesz mieć maksymalnie dwadzieścia godzin w miesiącu. Bardzo ważne, to nie jest płatna usługa. Dzielimy się wypracowanym zyskiem, w końcu jesteśmy wspólnikami czy też partnerami.
Więc mówiąc inaczej, nic Cię to nie kosztuje poza paroma godzinami przygotowań do przedsprzedaży oraz oczywiście po tej przedsprzedaży trzeba będzie zrobić ten produkt, co pewnie trochę zajmie, ale po to robimy przedsprzedaż, żeby się przekonać, czy faktycznie warto. Aktualnie szukam jednej lub dwóch osób do współpracy, więc jeżeli działasz w internecie, na YouTubie, Instagramie, TikToku lub innej platformie lub mówiąc krótko, masz zbudowane zasięgi, to napisz na tego maila, co robisz i o jakim kursie myślisz. Pogadamy. Tak, to jest ten dzień, który może odmienić Twoje życie, tak więc nie czekaj i pisz. A jeśli jeszcze nic nie robisz w internecie i chcesz zacząć tak zarabiać, to po prostu zacznij coś robić. Jak widzisz, nie musisz mieć setek tysięcy wyświetleń, więc załóż kanał na YouTubie czy TikToku i zacznij tworzyć treści, w których dzielisz się swoją wiedzą z jakiegoś tematu. Oczywiście najlepiej takiego, z którego chcesz zrobić kurs lub inny produkt. Gwarantuję Ci, że jeżeli podejdziesz do tego na poważnie, to zbudowanie małej społeczności, gdzie znajdziesz pierwszych klientów, nie potrwa wcale tak długo. A jeśli potrzebujesz pomocy z YouTube'em, możesz zerknąć na Akademię YouTube'a, czyli mój kurs o tym, jak działać na YouTube. Lub jeśli masz jakieś pytania, odezwij się na tego samego maila. Pewnie pomogę, podpowiem, nakieruję. A w ekstremalnych przypadkach, jeśli robisz coś naprawdę ciekawego, pomogę Ci z kanałem od zera. Jeśli chcesz więcej wiedzy o zarabianiu w necie tym sposobem lub innym, o tym, jak wydajniej i skuteczniej pracować oraz jak rozwijać siebie i dbać o swoje finanse, to zostaw suba na tym kanale.